Już niedługo polskie drużyny rozpoczną walkę w europejskich pucharach, w eliminacjach do europejskich pucharów. Co prawda od trzech lat nie było polskiej drużyny w fazie grupowej, lecz mam nadzieję, że w tym roku to się zmieni. Dziś w tym odcinku zobaczymy, czy te nadzieje mają sens i jak pójdzie polskim drużynom w europejskich pucharach. Hej guys, super Darmie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj y, zobaczymy sobie właśnie, jak sobie tu poradzimy. Tutaj jest wszystko rozpisane. Poradzimy sobie na podstawie strony dziewięćdziesiąt minut kropka p l i właśnie już w niedzielę, już jutro, jak to oglądacie, pierwsze losowanie, wtedy poznamy przeciwnika Legii Warszawa w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów. W poniedziałek natomiast będzie losowanie drugiego przeciwnika Legii w Lidze Mistrzów, bo nie zakładam odpadnięcia w pierwszej rundzie. No i potem właśnie też i rywali innych polskich drużyn w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Europy. Więc właśnie jakoś w poniedziałek też będzie odcinek omawiający losowanie, natomiast dzisiaj skupimy na tym, jak mogłoby pójść polskim drużynom. No więc zacznijmy od Legii Warszawa. Jak będzie wyglądała droga Legii? Albo nie, wiecie co, zaczniemy sobie od z tych e, słabszych drużyn, żeby trochę napięcie zbudować. E, Piast Gliwice i Cracovia. E, od jeden do czterdziestu siedmiu losujemy zespoły. Dwa zespoły. I tak, Piast Gliwice trafi na numer czterdzieści sześć, a Cracovia trzydzieści trzy. Piast Gliwice trafi w ten sposób na e, drużynę z Wysp Owczych, czyli Torshavn, a e, Cracovia na F C Santa Coloma z Andory. No to mają dosyć, tak powiem, szczęście, bo na trzy zespoły z rundy wstępnej, yy, które przecież prawdopodobnie przejdą dalej. Właśnie akurat te, yy, na te dwa trafiły polskie drużyny. Także no Torshavn może być jakimś zagrożeniem. Znaczy tak, yy, wydaje mi się, że Cracovia może mieć obawy, jeśli chodzi o pojedynek z Torshavn. Yy, ale zakładamy, że przejdą. Yy, natomiast F C Santa Coloma, no to to jest tragedia ich poziom. Tak, tak jak całej andorskiej piłki, więc myślę, że Piast Gliwice też na easy ich przejdzie. No więc przejdźmy do drugiej rundy. Tutaj numer, no dobra, nieważne. Od jeden do trzydziestu siedmiu. No i tu już trafiamy na poważniejszych przeciwników. Cracovia trafia na numer jeden, a Piast Gliwice numer siedem, czyli Cracovia z Tottenhamem. Chciałbym obejrzeć taki mecz. Myślę, że każdy fan Cracovii chciałby obejrzeć taki mecz. No chyba że nie, ale, ale druga runda no to, to już nie ma za bardzo. Jest Alaszkert, no ale Armenia, Armenia to będzie dosyć ciężki wyjazd. Może koło z Kowaliwka jeszcze brzmi trochę śmiesznie i trochę głupio. No ale jaka jest szansa, że na takie drużyny właśnie się trafi? No jeszcze The New Saints też nie wygląda najgorzej. No generalnie Myślę, że taki cel dla Piasta Gliwice i Cracovii jest właśnie przejść pierwszą rundę i w drugiej już niech się dzieje, co się ma dziać, bo tu raczej już raczej potęgi są. No, Cracovia z Tottenhamem. Pewnie bo skończyłoby się srogim laniem, ale myślę, że każdy fan Cracovii chciałby zobaczyć mecz ich drużyny z Tottenhamem, natomiast Piast Gliwice zmierzyłby się też porządnie, bo z Galatasaray. Myślę, że dwa bardzo ciekawe mecze. Nie jednego fana polskiej piłki by zainteresowały, a może udałoby mi się coś tam namieszać. Także zakładamy właśnie, że odpadną w drugiej rundzie eliminacji. Teraz przejdźmy do Lecha Poznań. Lech Poznań, Lech Poznań tutaj właśnie jest rozstawiony od numer od czterdziestu ośmiu do dziewięćdziesięciu czterech. Numer siedemdziesiąt pięć dla Lecha Poznań, a więc Shirak Gyumri z Armenii. No, myślę, że pewne zwycięstwo <laughs> Lecha Poznań. No nie ma z kim tu tak naprawdę odpaść. No Dunajska Streda, Rużomberok. Lokomotiv Płowdiw też chyba jest całkiem niezłym zespołem, no ale reszta, naprawdę Lech Poznań musi przejść pierwszą rundę. Drugą też myślę, że powinni, bo tu jest dużo słabych zespołów, ale zobaczmy, od trzydziestu ośmiu do siedemdziesięciu czterech, zobaczmy. Numer sześćdziesiąt siedem, czyli też dosyć nisko. sześćdziesiąt siedem to jest Maccabi Haifa. Maccabi Haifa to jest czternaście milionów. Przy wartości Lecha Poznań yy, wartości dwudziestu milionów prawie, ale o wiele mniejszej kadrze, bo tam kadra to jest trzydzieści sześć zawodników, a tu dwudziestu siedmiu. No to wygląda na to, że... Znaczy zobaczmy, kto tam gra w tym Maccabi Haifa, bo bardzo mnie zainteresowała ta drużyna. Yy... Czy jest tu ktoś jakiś taki, no jest Netalach, jakiś Juwal, no jest raz, dwa, trzech zawodników przekraczających milion euro. I też dużo biorą i biorą i sprzedają za bezodstępnego, także taki też biznes. No nie wiem, no byłbym ciekawy tego meczu. Można powiedzieć, że jednak minimalnie by Lech Poznań przeszedł, jako że pewnie byłby gospodarzem. Nie wiem, jak to działa, ale wydaje mi się, że to działa tak, że rozstawiony jest gospodarzem w tym, jak jest jeden mecz. No i trzecia runda Lecha Poznań to też się wydaje, że tak jak Piast i Cracovia w drugiej rundzie, niech się, tra- niech się dzieje, co się ma dziać, tak samo Lech w trzeciej też chyba ma takie podejście. Numery od jeden do dwudziestu sześciu. Numer trzy, Sporting Lizbona. Chyba nie muszę sprawdzać, także Lech Poznań... Znaczy tak, na ten moment wygląda to tak, że Lech Poznań, Piast Gliwice i Cracovia co prawda odpadną w drugiej rundzie, Piast i Cracovia, Lech w trzeciej, ale odpadną z naprawdę potęgami, więc te mecze byłyby bardzo ciekawe. No i teraz to chyba na co wszyscy czekamy, czyli Legia Warszawa. Jak się spisze ten właśnie zespół? Legia Warszawa. Tutaj najpierw zespoły osiemnaście do trzydziestu czterech. Numer dwadzieścia dziewięć, a więc w pierwszej rundzie Ararat Armenia.
Ten zespół z pozoru może być groźny, bo grali w czwartej rundzie eliminacji Ligi Europy, gdzie tam przegrali z Dudelange. Ale Ararat Armenia, wydaje mi się, że jeśli chodzi o wartość, nie stanowi zagrożenia. pięć milionów wartości. No, przy Legii około dwudziestu, no to wydaje mi się, że nie mają szans. Chociaż myślę, że coś tam mogą namieszać zawsze. Druga runda. Tu już może być ciężej. Tu, mog-, tu mogą trafić na Sudówę Mariampol czy Omonię Nikozja, którą przejdą pewnie bezproblemowo. Czy Dundalk takie. Mogą też trafić na Midtjylland czy Slovan Bratysława, do którego mamy już wątpliwości, czy Legia by spokojnie przeszła te drużyny. Ale dobra. Zobaczmy. Od jedenastu do dwudziestu. Numer dziewiętnaście, a to oznacza trafienie na F K Sarajewo. Więc zobaczmy, jak wygląda Sarajewo. Wydaje mi się, że mniej warci od Legii są. No i tak jest. osiem i pół miliona wartości. No, no, no nie, no po prostu nie. Nie bardzo tutaj widzę ich szanse. No trzecia runda tu już będzie ciężko dla Legii, nie ma co się oszukiwać. Od jeden do sześciu. Numer cztery. Numer cztery, no to to jest Astana. I F K Astana. No i zobaczmy, jak Astana wygląda. Astana to jest dwadzieścia dwa miliony. No nie wiem, powiem wam szczerze. Powiem wam naprawdę szczerze. Legia ma wartość dwudziestu czterech milionów, ale więcej zawodników też. No dobra, porównajmy sobie kadry, tak na szybko, bo yy, bardzo się... Yy, bardzo się na razie nie będziemy rozwodzili tym. Yy, no ale dobra. Yy, w Astanie jest dobry bramkarz, Nepogodow. Jest, nie, jest paru obrońców na wysokim poziomie i pomoc. I atak to jest w ogóle tutaj atak to jest w ogóle niesamowity. Jak Legia. Artur Boruc, no to też jest dobry bramkarz cały czas. No to chyba tylko tak na jeden sezon. No mówi się o Aleksandrze Buksie. Byłbym ciekawy właśnie Buksy. No nie wiem, no, no nie wygląda to chyba aż tak imponująco jak u Legii. Także wydaje mi się, że może zabraknąć troszkę jakości w Warszawie, drużyny z Warszawy, ale wydaje mi się, że mogą namieszać. Myślę, że jeśli chodzi o jakość, to może jest podobnie, ale że mecz prawdopodobnie odbędzie się w Kazachstanie, no to to sorry. Nie? To jest, to jest jednak ciężki teren. Że możecie poprawić komentarze, bo ja mogę się mylić i pewnie się mylę, bo wydaje, wydaje mi się, że tam się gra, że, roz, że rozstawiony gra u siebie, no ale mogę się mylić właśnie, jak powiedziałem. No i czwarta runda, tutaj już Legia Warszawa od, na drużyny z numerów siedem, szesnaście trafi. Ja wiem, że potem te drużyny będą dzielone na grupy, ale na razie tak ogólnie losujemy. Numer piętnaście, także F K Sarajewo po raz kolejny. Nie wiem, czy tak się da. Dla pewności wylosujemy kogoś jeszcze innego. Numer trzynaście. Numer trzynaście to jest Suduva Mariampol. Zobaczmy. Więc Suduva Mariampol to jest cztery miliony wartości. Także, także cóż, no to widzimy, zapraszamy Legię do fazy grupowej. A tutaj też będzie ciekawie, bo wylosujemy drużyny od jeden do y, dwanaście, trzy i numery jeden, pięć i trzy. Także chyba będzie bardzo ciekawe. Arsenal, Victoria Pilzno i Midtjylland. No więc tak, z ciekawości, Arsenal to jest drużyna warta pięćset siedemdziesiąt sześć milionów. No to to będzie, ale myślę, że byłby bardzo ciekawy mecz. Legia Arsenal. Ym, ym, Victoria Pilzno to jest też, no to dwadzieścia sześć milionów. Myślę, że z Victorią Pilzno mogą nawiązać jakąś walkę. Natomiast jeśli chodzi o Midtjylland, nie, coś źle wpisałem. Jak to się pisze? Myt. Nie, nie ty, tylko d. Okej. Myt, Midtjylland, chyba tak. Dobra, w końcu udało mi się dojść do tego. No cóż, no wartość wskazuje na to, że łatwo nie będzie Legii Warszawa w fazie grupowej, ale jeśli się postarają, to myślę, że mogą nawiązać walkę. Czy są tu słabsze drużyny też do wylosowania? Czy z czołówki to nie, ale w drugim koszyku, no to chyba to by była jedna z tych słabszych drużyn. W czwartym koszyku myślę, że na pewno jest ktoś słabszy, jak Sheriff Tyraspol. Wiem, że to się źle kojarzy, ale naprawdę są słabi teraz. Wydaje mi się, że Midtjylland, no może to Hoffenheim i Rennes to są takie najwięcej warte drużyny tutaj. No ale dobra.
Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i napiszcie w komentarzu, jak Wy oceniacie to, jak się potoczyły losy polskich drużyn w europejskich pucharach. Zachęcam też do zostawienia, napisania, no właśnie. Czekam też na poniedziałek, na niedzielę też, no na dwa dni, kiedy będą dwa dni losowań i w poniedziałek sobie to, te losowania podsumujemy, a w międzyczasie jeszcze w niedzielę omówienie meczu Motor Lublin versus Stal Gorzów. Także cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach i cześć!